Rozkapryszona mamuśka próbowała nauczyć swoją córkę, jak poniżać pracowników w sklepie. Ta historia jest o mojej matce. Tak, zgadza się, to ona jest rozkapryszoną mamuśką. Jestem młodą dziewczyną z dość pokaźną klatką piersiową. Mam miseczkę w rozmiarze D D, dlatego wyjście z domu bez stanika zdecydowanie nie wchodzi w grę. Mniej więcej dwa lata temu, w wieku dziewiętnastu lat, udało mi się kupić najwygodniejszy biustonosz, jaki kiedykolwiek miałam. Był nie tylko miękki i jedwabny, ale miał także piękne ramionczka i aż pięć zapięć. Niestety nie zdążyłam się nim porządnie nacieszyć, gdyż po trzech miesiącach wyszły z niego fiszbiny i zaczęły mnie kłuć. Cała ta sytuacja wydarzyła się na uczelni, a gdy wróciłam do domu, od razu powiedziałam o tym mamie. Zawsze myślałam, że dbam o moje staniki w odpowiedni sposób, ponieważ jedynym powodem, dlaczego się ich ostatecznie pozbywałam, był fakt, że po prostu z nich wyrosłam. Nigdy żaden z nich nie popsuł się w taki sposób. Ten model nosiłam tylko kilka miesięcy, więc najwyraźniej była to wina producenta. Z doświadczenia wiem, że bielizna tego typu powinna wytrzymać dłużej, dlatego postanowiłam, że udam się do sklepu i poproszę o wymianę produktu lub o zwrot pieniędzy. Problem w tym, że nie miałam paragonu, ponieważ uznałam, że nie będzie mi on potrzebny, więc go wyrzuciłam. Nie posiadałam również karty stałego klienta, dlatego nie było możliwości wyszukania danych w systemie. Powiedziałam o tym mojej matce, ponieważ nie wiedziałam, co w tej sytuacji zrobić. To nie jest w porządku, zaczęła. Wiesz, co się robi w takich przypadkach, prawda? Musisz im wygarnąć, że sprzedawanie wadliwych rzeczy jest nielegalne. Pamiętaj, nie wychodź ze sklepu, dopóki nie dostaniesz kasy. A jeśli odmówią ci zwrotu, wtedy zażądaj rozmowy z kierownikiem. To zawsze działa. Moja mama nigdy nie pracowała w handlu, jednak ja robiłam to od jakichś czterech, pięciu lat i doskonale wiedziałam, jak pytanie „Czy mogę porozmawiać z twoim menadżerem?” potrafi wyprowadzić z równowagi. Z tego powodu nie chciałam rozwiązać tej sprawy w ten sposób. Nie, nie zrobię tego, bo byłoby to po prostu chamskie, odparłam. W takim razie ja zrobię to za ciebie, usłyszałam w odpowiedzi. Powiem im, że nielegalnie sprzedają popsute biustonosze i moja córka kupiła jeden z nich, więc zgodnie z prawem należy nam się zwrot. Nie, tak też nie zrobimy. Przecież to nie wina kasjerki, że stanik był źle zrobiony, więc nie zamierzam robić jej wyrzutów. Pójdę tam i zwyczajnie wytłumaczę, co się stało i zobaczymy, czy da się z tym cokolwiek zrobić. I wiecie co? Panie i panowie, właśnie dokładnie w ten sposób postąpiłam. Weszłam do sklepu, znalazłam sprzedawczynię i najmilej jak się tylko dało wyjaśniłam to, co mi się przytrafiło. Wiem, że praca w tej branży jest ciężka, dlatego nie chciałam być nieuprzejma. Kobieta również była bardzo sympatyczna i odpowiedziała mi, że potrzebuje jakiegoś dowodu na to, że faktycznie go u nich kupiłam, więc zapytała, czy wiem, kiedy dokładnie dokonałam zakupu.
Weszłam na aplikację z banku i udało mi się znaleźć potwierdzenie transakcji z tego dnia. Podałam jej datę, ona wpisała ją do systemu i dzięki temu znalazła wszystkie niezbędne informacje. Następnie je wydrukowała, zeskanowała i ostatecznie zwróciła sześćdziesiąt dolarów. W tym samym czasie inna ekspedientka poszukała dla mnie dokładnie tego samego modelu biustonosza w trzech różnych kolorach na wypadek, gdybym chciała go zamienić. Zdecydowałam się jednak na ten sam co wcześniej. Podziękowałam obu paniom za niesamowitą pomoc i wróciłam do domu z nowym, nieuszkodzonym produktem. Widzisz, mamo, da się coś załatwić bez poniżania personelu, rozmowy z kierownikiem i zachowywania się, jakbyś wszystko wiedziała. Wystarczy, jak po prostu będziesz miła. Kobieta w McDonaldzie nie rozumiała, jak działają restauracje z fast foodem. Kiedy byłam nastolatką, przez jakiś czas pracowałam w McDonaldzie. W dzieciństwie rozwinęło się u mnie bakteryjne zapalenie opon mózgowych, przez co w wieku dwunastu lat stałam się całkowicie głucha. Potrafię jednak czytać z ruchu ust, a także mówić, gdyż nauczyłam się tego jeszcze przed straceniem słuchu. Większość moich klientów była dla mnie wyrozumiała, z wyjątkiem jednego. Tego dnia, tak jak zazwyczaj, pracowałam na kasie i przyjmowałam zamówienia. Jest to dla mnie najłatwiejsza pozycja, ponieważ mam możliwość obserwowania warg innych osób, co ułatwia mi komunikację. W pewnym momencie do lady podeszła kobieta w średnim wieku wraz ze swoim około dziesięcioletnim synem. Dzień dobry, witamy w McDonaldzie, powiedziałam i jednocześnie użyłam języka migowego. Niestety przez cały czas miała spuszczoną głowę i patrzyła się w telefon, więc nie mogłam zrozumieć, co do mnie mówi. Bardzo panią przepraszam, ale jestem osobą niesłyszącą i czytam z ruchu ust. Czy mogłaby pani podnieść głowę? Wyjaśniłam. Klientka przewróciła oczami, wyprostowała się i powiedziała: Dlaczego ktoś, kto jest upośledzony, może w ogóle pracować na kasie? Przez jej wypowiedź na chwilę mnie zamurowało, ale szybko stwierdziłam, że po prostu udam, że tego nie przeczytałam. Uśmiechnęłam się więc i zapytałam: czy mogę przyjąć pani zamówienie? Specjalnie zaczęła traktować mnie protekcjonalnie, mówiąc bardzo powoli, co tylko wbrew pozorom utrudniało mi zadanie. Chcę zamówić dietetyczną kolę. Czy to będzie wszystko? Zapytałam. Jeszcze chcemy zabawkę z Happy Meala, dodała. Wtedy wszystkie nasze napoje były za jednego dolara, lecz trzeba było zapłacić za zabawkę. Nie mogliśmy rozdawać ich za darmo. Uświadomiłam jej to, przez co kobieta doznała wielkiego szoku. Oskarżyła mnie, że dyskryminuję jej syna i zmuszam do zapłaty za coś, co mu się należało.
Ledwo powstrzymałam się od powiedzenia jej, gdzie może sobie tę zabawkę wsadzić i ostatecznie dałam jej ją. Myślałam, że dzięki temu uniknęłam konfliktu, ale zdałam sobie sprawę z tego, że byłam w ogromnym błędzie. Powiedziałam, że razem do zapłaty będzie dolar i sześć centów, a po tym, gdy zapłaciła, wręczyłam jej duży kubek i skinęłam na faceta za nią, aby podszedł do lady. Rozkapryszona mamuśka zamiast odejść, zaczęła mi machać ręką przed twarzą. Czym mogę jeszcze pani pomóc? Zapytałam. Nie nalałaś mi picia! Krzyknęła pretensjonalnie. Na początku pomyślałam, że może nie zauważyła maszyny z napojami, która znajdowała się za nią, więc wskazałam w odpowiednim kierunku i odparłam. Za panią jest automat, gdzie może sobie pani nalać coli. Przecież to twoja robota! Czy ja wyglądam, jakbym tutaj pracowała? Wtedy poczułam się, jakby ktoś dał mi w twarz. Nigdy w życiu nie spotkałam kogoś, kto byłby tak chamski wobec mnie. Próbowałam jej wytłumaczyć, dlaczego w lokalu obowiązuje samoobsługa, jeśli chodzi o napoje, ale ona dalej na mnie naciskała. Ostatecznie poszłam nalać jej dietetycznej coli w automacie od drive-thru i nagle poczułam, jak mój współpracownik poklepał mnie po ramieniu. Odwróciłam głowę i zobaczyłam, jak syn tej kobiety przedrzeźnia mnie, udając, że posługuje się językiem migowym. Jego matka, zamiast go opamiętać, tylko śmiała się razem z nim i wspólnie w najlepsze robili sobie ze mnie żarty. Zabolało mnie to tak bardzo, że pobiegłam na zaplecze i zaczęłam straszliwie płakać. Czułam się poniżona i miałam wrażenie, że zrobiłam z siebie głupka ze względu na moją niepełnosprawność. Tydzień później przyniosłam moje dwutygodniowe wypowiedzenie i od tamtej pory więcej nie pracowałam w tej branży. Pamiętajcie, aby szanować innych, a w szczególności ludzi pracujących w gastronomii. Jest to bardzo ciężka praca, nawet dla osób, które nie mają problemów zdrowotnych. Dodatkowo, jeśli spotkacie kogoś, kto jest niepełnosprawny, bądźcie cierpliwi i wspierający. Rozkapryszeni rodzice wpadli w szał przez zakaz przyprowadzenia dzieci na wesele. Wraz z narzeczonym za kilka miesięcy bierzemy ślub i postanowiliśmy, że nie chcemy żadnych dzieci na naszym weselu. Zależy nam na imprezie bez krzyków, chaotycznego biegania oraz niszczenia wszystkiego wokół, ponieważ w końcu to nasz dzień i pragniemy, aby był idealny. Dodatkowo wszystkie role, które zazwyczaj przypadają najmłodszym, przypisaliśmy naszym kochanym zwierzakom. Mój pies będzie niósł kwiatki, pies mojego przyszłego męża przyniesie obrączki, a moje dwa koty będą druhnami. Wszyscy nasi przyjaciele, rodzeństwo oraz ich partnerzy uważają, że to uroczy pomysł. Niestety nie każdy podziela ten entuzjazm.
Rodzice mojego narzeczonego stwierdzili, że to dziwne i mieli nadzieję, że jego kuzyn będzie odpowiedzialny za obrączki. Ostatecznie zaakceptowali naszą decyzję, ponieważ chcą naszego szczęścia. Okazało się jednak, że moja rodzina nie jest aż tak tolerancyjna. Matka z ojcem dostali pieprzonego szału i oskarżyli mnie o przekładanie zwierząt ponad dzieci. Próbowałam im spokojnie wyjaśnić, że to nasza uroczystość i oni nie mogą decydować o tym, kto zostanie na nią zaproszony. Co więcej, nasze pupile są dobrze wytresowane i potrafią się grzecznie zachować, w przeciwieństwie do dzieci naszych krewnych. Ostatecznie rodzice postanowili, że nie pojawią się na ślubie, bo odmówiłam także przestrzegania seksistowskiej tradycji, w której to tata oddaje córkę mężowi. Uznał, że skoro okradłam go z jego chwili, nie ma po co się tam zjawiać i bardzo kurwa dobrze. Jedna z moich przyjaciółek, którą znam od dzieciństwa, jest matką trójki dzieci. Miała być jedną ze świadków, ale gdy dowiedziała się, że w imprezie wezmą udział nasze zwierzęta, była zniesmaczona. Oczywiście stwierdziła, że na ich rolę zasługuje jej beznadziejnie wychowane potomstwo. Zagroziła mi nawet, że bez nich nie przyjdzie na wesele, więc postanowiłam ułatwić sprawę i usunęłam jej imię z listy gości. Z kolei moja kuzynka zapowiedziała mi, że i tak przyjdzie razem z dziećmi, bo myślała, że po fakcie dokonanym i tak nic z tym nie zrobię. Wtedy powiedziałam jej, że w takiej sytuacji po prostu zostaną wyprowadzeni przez ochroniarza. Wtedy w końcu się przymknęła. Nawet przyjaciel mojego narzeczonego zapytał się, czy można zamienić mojego psa na jego córkę. Jednak został ostrzeżony, aby nigdy więcej nie poruszał tego tematu. Wesele ma być naszym najważniejszym dniem w życiu i nikomu nie pozwolimy go zniszczyć.